Wszyscy oddychamy tym samym powietrzem, ale czy wiesz, że możemy wspólnie sprawić, by było czystsze? Zmniejszając używanie samochodów, możemy ograniczyć emisję spalin. Spróbuj spaceru, jazdy rowerem lub komunikacji miejskiej. Przełącz się na energię odnawialną. Panele słoneczne i turbiny wiatrowe pomagają zmniejszyć zanieczyszczenie. Nawet małe zmiany mogą pomóc. Wyłączaj światło, oszczędzaj wodę i segreguj odpady. Każdy z nas ma wpływ na jakość powietrza. Zacznij działać już dziś, dla siebie i przyszłych pokoleń.